Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj pora na typy na półfinały Ligi Mistrzów. Nie będzie to oczywiście długi film, bo to są tylko łącznie 4 mecze, dwa dwumecze. Pierwszy mecz, czy tam dwumecz ogólnie bardziej, to Arsenal PSG, drugi to Barcelona Inter. Tak wyglądają nasze półfinały w tym roku, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. I pierwszy mecz Arsenal PSG. Tutaj pierwsze spotkanie jest w Londynie. Już te dwie drużyny się mierzyły ze sobą wtedy z Ligi Mistrzów, co ciekawe, w fazie ligowej i tam to Arsenal wygrał. Arsenal wygrał u siebie 3-1. No powiem tak, czy to będzie jakkolwiek istotne co do tego spotkania, co do tego dwumeczu? No myślę, że na pewno może być oczywiście istotne. Arsenal wygrał 2-0, jednak pomyliłem się, bo chyba powiedziałem 3-1. Arsenal wygrał u siebie 2-0. To było na początku tego sezonu, troszkę obie ekipy wyglądały inaczej, jeśli chodzi o PSG. Z istotnych zawodników braków, no to nie było na przykład Dembele, co jest oczywiście dość istotne na przykład, więc nie było właśnie Dembele między innymi, nie było kilku zawodników, dlatego to też oczywiście zmienia. Jeśli chodzi o Arsenal, też nie ma teraz na przykład Gabriela i no może być różnie, może być naprawdę różnie. Ciężko mi naprawdę stwierdzić, no nie bez powodu, no to są ciężkie wybory oczywiście, myślę, że żaden z tych półfinałów nie jest łatwym wyborem i dlatego nie wiem, szczerze, samemu mi ciężko wybrać. PSG dopiero co zanotował swoją pierwszą porażkę ligową niedawno z Niceą. Czy to też jakoś mi wpływa na moje typy? No nie wiem, wydaje mi się, że nie szczerze. Wydaje mi się, że to jakoś mi nie wpływa, bo tam po prostu bramkarz zagrał fenomenalnie. Wiadomo, że to się może wydarzyć też z Rayem, no ale jednak to myślę, że by mi nie wpłynęło. PSG cały czas naprawdę mi się bardzo podoba gra. A Arsenal za to, no jak tak patrzymy na Arsenal, to jak tak patrzę na nich, no to tak w lidze wyglądała to w miarę tak sobie bym powiedział. W Lidze Mistrzów pokonali Real, to fakt, tylko że jakby powiem tak, Real Madryt w tym roku, akurat zwykle pokonać Real Madryt to jest duża rzecz, w tym roku bym powiedział, że to nie jest aż tak ogromna rzecz, to dalej jest duża rzecz, ale jednak Real był w tym roku słaby w Lidze Mistrzów. No i powiedzmy sobie szczerze, Declan Rice nie strzeli znowu dwóch rzutów wolnych w ani jednym, ani drugim pewnie meczu, więc to na pewno też coś, co jest istotne. I nie wiem, tak już mówiłem, nie wiem. Ciężki to jest wybór, ale jakbym miał ostatecznie postawić, to jednak stałem na PSG ostatecznie. Ostatecznie stałem, że PSG zagra w finale. Tak jak już mówiłem, te dwa mecze są bardzo ciężkie do wytypowania, ale moje przeczucie mówi, że jednak ostatecznie to PSG da radę awansować. Choć zobaczyłem w sumie, wydaje mi się, nie, w sumie nie wiem. Nie zobaczę tego tak dokładnie. Czy są jakieś zawieszenia, czy nie, bo to jest oczywiście istotne, jeśli chodzi właśnie o te drużyny oczywiście. Jeśli chodzi o Arsenal na przykład, no to jeśli chodzi o kontuzję Arsenalu, to kontuzjowany z tych kluczowych zawodników to wiadomo, jest Gabriel, to jest największa ta strata. Wiadomo, że na przykład Havertz, no tak z tych, którzy naprawdę mogą ich najbardziej jakby zaboleć, no to Calafiori też jakby jego nie ma, on był w tym meczu w fazie ligowej z PSG.
Najważniejsze, że Saka wrócił na pewno, to jest istotne dla nich. Ale tak to no nie ma tutaj żadnych takich strat. PSG za to, jeśli chodzi o PSG, na przykład w ostatnim meczu, tak sobie zerknę szybciutko, żebym nie pomylił czegoś. Jeśli chodzi o PSG, to na przykład w ostatnim meczu wydaje się, że nie było żadnych takich strat, jeśli chodzi o tą drużynę. Więc oni nie mają też zbytnio jakichś kontuzji. Tak, już mówię, no jednak stałem na PSG. Ostatecznie jakbym już musiał postawić, to jednak stałem na PSG, że dadzą radę. Pomimo tego, że chyba, jak tak patrzę na ostatnie mecze jakby, no to jak tak patrzę się na ostatnie mecze PSG Arsenal, no to w sumie 2-0 dla Arsenalu, 5-1 dla Arsenalu, 2-2, 1-1. Tak w Lidze Mistrzów, z tego co widzę, to te pojedynki w Lidze Mistrzów tak wyglądały. Czy to są wszystkie pojedynki ich w historii, to nie wiem w sumie, ale możliwe w sumie. Bo przecież PSG też znowu tak długo w Lidze Mistrzów nie jest chyba aż tak. Chyba, albo się może mylę. Też w sumie Arsenal przez chwilę nie był tak przez chwilkę. No nie wiem. Ale tak mi się wydaje, no jeśli to wszystko mam te mecze właśnie, te wszystkie mecze, które były, to oznacza, że Arsenal nigdy nie przegrał z PSG. Ale znowu wiadomo, zawsze musi być ten pierwszy raz, więc to może być ten sezon. I jednak no trzeba przyznać, że to może być ten sezon, skoro PSG no, wygląda naprawdę świetnie. To jest najlepsze PSG pod względem jak się ich ogląda od no, bardzo długiego czasu, bym powiedział. A to w sumie to są tylko i te wyłącznie takie typy, więc nie ma co tutaj tak jakoś bardzo się nad tym zastanawiać też znowu. Jeśli chodzi o Barcelona, Inter, ten typ, powiem tak, jeszcze kilka miesięcy temu bym dość łatwo typował Barcelonę. Teraz, patrząc też na to, że Robert Lewandowski jest kontuzjowany i na pewno może nie, no chyba nie zagra w pierwszym meczu. W drugim też bardzo możliwe chyba, że nie zagra. Więc no to jest oczywiście też bardzo istotne co do tego dwumeczu i też na to w troszkę inny sposób na pewno patrzę. Bo na przykład Inter, jeśli chodzi o Inter i ich straty ogólnie, no to tam nikt taki poważny chyba, nie ma takich poważnych kontuzji chyba. Nie wiem jak z Thuramem na przykład, czy Thuram nie jest czasem kontuzjowany, Piotr Zieliński na przykład, nie pamiętam co z nimi, ale tak to no to wydaje mi się, że właśnie jeśli chodzi o Inter, to nie jest tak źle, a Barcelona właśnie mówię, no Barcelona traci. Ja wiem też jak jest z tym Ter Stegenem, czy Ter Stegen może potencjalnie będzie bramkarzem w meczach z Interem i może to coś może przeszkodzi potencjalnie, jakby może tak będzie. No nie wiem. Jeśli chodzi o ich pojedynki, no to zwykle Barcelona oczywiście była lepsza w ich pojedynkach, w tych starciach bezpośrednich. W ostatnich 10 meczach ich w Lidze Mistrzów to Barcelona wygrała 5 razy, Inter 2 i były 3 razy remisy. Drugi mecz jest na San Siro, co też oczywiście jest istotne. Barcelona zagrała niedawno w El Clasico dogrywkę i mówiłem o tym już też nawet w filmie, gdzie omawiałem El Clasico, że Barcelona, mam wrażenie, że coraz bardziej by widać u nich zmęczenie tym sezonem. Inter też ostatnio przegrał akurat z Romą, więc ciężkie, nie jest łatwy naprawdę typ. Inter właśnie przegrał 3 mecze z rzędu. Przegrali z Bolonią, przegrali z Milanem, przegrali z Romą, więc ciężki jest to typ. Ciężki jest naprawdę jest to typ i trudno mi powiedzieć, kogo bym wytypował, bo jednak coś tak mówię, kilka miesięcy temu dość łatwo bym wszedł w Barcelonę, że to wygrałem, a teraz sam nie wiem.
Teraz sam nie wiem właśnie. Kluczowe jest dla mnie to też, czy Lewandowski będzie. Wydaje mi się, że jednak Lewandowski, bo on doznał kontuzji i wydawało mi się, że pisało jakieś 2-3 tygodnie, więc zakładając fakt, że na przykład Lewandowski nie gra i w jednym, i w drugim meczu, to nie wiem właśnie, tak jak mówiłem. No, ostatnio ta Barcelona, jeśli chodzi o ich wyniki, nie przegrywałem aż tak jak na przykład Inter, ale też to stylowo aż tak świetnie znowu nie wygląda, bym powiedział. I ciężki jest to typ ciężki jest to do wytypowania. Nie, wydaje mi się, że logika mi podpowiada, że to jest Barcelona. A coś mi podpowiada, że może być jakaś taka, no nie wiem, czy można to nazwać niespodzianka, by Inter wygrał, ale no nie wiem, jakoś takie mam przeczucie jakby małe. Miałem przeczucie co do nich to z Bayernem, jak wygrali. No nie wiem w sumie. Ciężko, ciężko powiedzieć naprawdę. Właśnie ciężki jest to wybór. Jeszcze cięższy niż Arsenal PSG. W sumie obie opcje są ciężkie. Miał ten film nie być długi, a jednak wyszedł dość długi, bo się zastanawiam. Tutaj siedzę tutaj i się zastanawiam nad tym, ale dobra, nie będę się już zastanawiał dłużej. Daję jednak Inter. Czemu nie? Finał, który myślę, że mógł być dość ciekawy i taki niespodziewany. PSG, Inter, tak to ostatecznie wygląda. Myślę, że ekipy, które mają rewanż mecze u siebie, dadzą radę jakby wykorzystać to na swoją korzyść i awansują do finału. Taki wygląda mój typ. A jakbym miał typować dzisiaj, no to nie będę tego robił, bo w sumie bo powiem tak, może damy jednak typ, bo pewnie takiego finału nie będzie. Jest duża szansa, że takiego finału nie będzie. Jakby taki finał był, to jeden mecz, no to postawiłbym na PSG, myślę. Jakby taki był finał, ale pewnie takiego finału, tak mówię, nie będzie, więc tak sobie tylko tutaj to dałem i to na tyle. To na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film, więc tak bym typował to, jeśli bym musiał, ale tak już mówię, oba półfinały są bardzo ciężkie do wytypowania, ale tak wyglądają moje ostatecznie typy, że PSG i Inter zagrają w finale. I to na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!